GROMDA dwanaście. Osiedle lat dziewięćdziesiątych. Już trzeciego marca. Kup pay-per-view na gromda kropka t v.
Reksio, wielkie gratulacje dzisiaj dla ciebie za ten pojedynek, ale przyznam szczerze, że od początku miał taki ten pojedynek i w ogóle to, co się tu wydarzyło, szczególny klimat, muzyka, przy której wyszedłeś, to też była odpowiednio dobrana do tego, co tutaj się wydarzyło, bo i te lata dziewięćdziesiąte i film, który dzieciaki wszystkie doskonale pewnie pamiętają.
Tak, ja też go oglądałem, lubiłem bardzo e, bajkę Reksia. Zaskoczył mnie, e, zaskoczyli mnie włodarze, puszczając tą piosenkę, aż e, powiem szczerze, wychodząc rozbawili mnie trochę. E, nie, nie wpłynęło to na pewno na moją koncentrację, e, ale, ale miłe, miłe to było.
Miłe to było, w ringu już tak miło nie było. Szalona walka od samego początku i trzeba przyznać, że tam tak raz na tą stronę, raz na drugą stronę ta szala zwycięstwa się przechylała.
Duży, duży skurczybyk, silny, mocny, mocno bijący, twardy przede wszystkim, bo, bo te bomby, które przyjął, naprawdę potrafi przyjąć. Myślałem szczerze, że pójdzie troszeczkę łatwiej. Nie, że go zlekceważyłem, aczkolwiek myślałem, że pójdzie zdecydowanie łatwiej.
To powiedz, co takiego najbardziej cię w nim zaskoczyło? Bo wiadomo, gabaryty, to wszystko, ta siła ciosu, czy to, że szybszy był troszeczkę niż się tego, niż tego oczekiwałeś?
Był silniejszy niż się tego spodziewałem i szybszy.
Tak to trochę wyglądało, że on tam rzeczywiście zaskakiwał i e, w tej pierwszej rundzie też były jakieś twoje kłopoty, tam w ogóle potem i trochę z nogą wydawało się, jakiś problem masz.
W drugiej, w drugiej rundzie wyskoczyło mi kolano, e, gdzie to dosyć często się u mnie zdarza. Słyszałem, jak narożnik krzyknął, krzyknął kurwa, tylko nie to. E, Wiadomo, że w pierwszej, w pierwszym, w pierwszej gromdzie numer sześć, gdzie startowałem, w drugiej walce przegrałem właśnie z kontuzją kolana, ta wtedy lewą, teraz, teraz prawe wyskoczyło, ale no spiąłem dupę i mówię, słyszę, co krzyczy narożnik, słyszę, co krzyczy Balboa, cofaj się, cofaj, przepuszczaj i prawy bezpośredni. No i w trzeciej rundzie wyszło.
No i proszę, charakter po raz kolejny dało to o sobie znać. To jest chyba bardzo istotna rzecz, jeśli chodzi o te walki na gołe pięści. Tak mi się wydaje, że to dzisiaj tym charakterem tu rzeczywiście postawiłeś na swoim.
Eee, <clears throat> każdy, kto mnie zna, wie, że mam charakter, tak? Eee, nigdy nie odpuszczam, nigdy się nie poddaję, walczę do samego końca. Eee, prądu miałem na, na naprawdę kilka takich ciężkich rund. Eee, zdziwiłem się, że Kofi ma, ma taką kondycję i że takie warunki kondycyjne postawił. Mm, no, zaskoczył mnie, zaskoczył mnie mega pozytywnie, stawiając i robiąc ze mną tak ciężką walkę.
Powiedz mi, po tych wszystkich wydarzeniach w ringu, tak na gorąco, który taki był dla ciebie przełomowy moment, że myślałeś sobie, dam radę, jednak jeszcze tutaj swoje mogę zrobić?
Pod koniec drugiej rundy, jak y, usiadł na dupę po, po, po jednym z ciosów, chyba prawym, prawym prostym, jak y, się nie mylę, musiałbym to jeszcze raz y, spojrzeć, przekalkulować. Mm, zwątpienie weszło, jak wyskoczyło kolano.
Dobra, mamy gościa, mieliśmy w kamerze.
Zwątpienie, zwątpienie przyszło takie może nie e, psychiczne, a, a myślałem, że fizycznie kolano nie wytrzyma, że, że może ta walka się skończyć przez kontuzję. Mm, w przerwie, w przerwie trochę noga pobolewała. Wychodząc już do trzeciej rundy, wiadomo, że się myślało o tym, żeby w łeb nie dostać. Zacząłem robić zejścia, zejścia, przepuszczenie i w końcu ustrzeliłem prawym prostym.
Ustrzeliłeś prawym prostym, lewa ręka widzę tak na marginesie, coś tutaj z nią niedobrze?
E, no lewa ręka opuchła po, po lewym sierpowym.
Może pokażmy ją troszeczkę, bo to rzeczywiście było... Tak, oho, ho, rzeczywiście trochę widać tą opuchliznę.
Tak, lewa ręka opuchła po już w pierwszej rundzie, po, po lewym sierpowym, gdzie strzeliłem. Poczułem zgrzyt, yy, najprawdopodobniej jest pęknięta, aczkolwiek, tak jak mówiłem, znieczulimy się dzisiaj. Yy, nie zamierzam jechać do żadnego szpitala dzisiaj.
Nie? Do szpitala nie?
Nie, do żadnego szpitala. Iść z chłopakami, chwilę posiedzieć, wracać do domu. Yy, jutro mam dzieci do odebrania, yy, a więc wracam do nich.
Dzieci dumne pewnie.
E, pewnie dumne, dumne, tak, będą dumne, aczkolwiek e, no nie pozwala im się oglądać takich walk, bo będą...
Ale o zwycięstwach się mówi.
O zwycięstwach się mówi, e, dzieci są bardzo dumne e, i to mnie bardzo cieszy.
A nas cieszy to, że mogliśmy znów oglądać twoją dobrą walkę. Przypomnij, które to było twoje zwycięstwo?
To było moje piąte zwycięstwo.
Piąte zwycięstwo, a które przed czasem?
Piąte. <laughs>
Piąte zwycięstwo przed czasem. Żartuję oczywiście, wiadomo, na Gromdzie nie ma tych walk sędziowanych. Tak jak patrzysz na to, takie, takie walki wymagające to, że tu nie ma werdyktów, to chyba też jest jakoś atrakcyjne, jeśli chodzi o Gromdę.
Jest, jest to atrakcyjne przez Gromdę. Ja dużo lat startowałem w kickboxingu, czułem, czuł narożnik, czułem ja, że wygrywam walkę, tak. Aczkolwiek werdykt był na przykład stosunkiem głosu dwa do jednego w drugą stronę, co, co nie powinno, co nie powinno to mieć miejsca w ogóle, tak? A więc tu jest o tyle uczciwie, że to my decydujemy, kto wygrywa walkę.
Wy decydujecie, kto wygrywa walkę. Tobie życzymy, żeby te kolejne zwycięstwa przychodziły, żeby cię można było oglądać w tak dobrych pojedynkach jak dzisiaj. Reksio, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.